Czym się różni w ogóle jedzenie emocjonalne od takiego kompulsywnego jedzenia? Przede wszystkim jedzenie emocjonalne jest jedną z metod rozładowania napięcia w ciele, często właśnie pod wpływem jakichś emocji, których doświadczamy, czy tych wspierających, czy tych osłabiających, jak smutek, radość, złość i wiele innych, bo mamy bardzo duży przekrój emocji, ale on zdarza się każdemu. Jedzenie emocjonalne jest czymś, co występuje u każdego, ale nie jest to jedyny mechanizm. Jedzenie kompulsywne to takie jedzenie, w którym jedynym możliwym schematem rozwiązania i rozładowania napięcia jest często właśnie regulacja poprzez jedzenie, w którym nie mamy świadomości tego jedzenia. Jest ono impulsywne, jest gwałtowne, jest często zakończone wyrzutami sumienia, często pojawiają się produkty, które są ograniczane. Pojawia się też taka cykliczność, kiedy pojawiają się napady objadania właśnie w tym jedzeniu kompulsywnym. Często wywołuje bardzo poczucie dużych wyrzutów sumienia, które